Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś kupimy sobie konia Selle Français, czy jakoś tak, nie potrafię tego wypowiadać, więc musicie mi wybaczyć. Ogólnie nagrywam to w sobotę, więc trochę po środzie <laughs> już dni minęło, ale no nie miałam czasu, kiedy w sumie nagrać. Także no w sobotę mam czas, więc nagrywam w sobotę, żeby nie było, że ten kanał co chwilę umiera, bo tak w sumie jest, no ale no <laughs> musicie mi wybaczyć, no okej, dobra, tu mamy jakieś... No ja już wcześniej widziałam te konie i ja się właśnie zastanawiam nad tymi dwoma, bo one są naprawdę takie śliczne, jeszcze nad tym. Wiecie, jakiego konia mi ten koń przypomina? Mojego byłego takiego startowca, może nie do końca, ale tak w sumie wygląda. Może jest trochę bardziej taki, wiecie, taki bardziej rudy. Dobra, no nie, no takie... Ten gniady w ogóle mi się jakoś nie podoba. On jest taki, nie wiem, za jasny jak dla mnie. No ta chreczka też jest ładna, no ale... Nie wiem, nie wiem. Bardziej mi się podobają właśnie te dwa. I kurczę, no nie wiem. <laughs> Nie no, kupię chyba tego, bo już się tak zastanawiałam. Tego też kiedyś kupię, ale ten jest, kurczę, taki ładny. Nie wiem, czy jest w ogóle taka maść. Wiem, że jest Tennessee Walkera taka maść, ale no dobra. Kupujemy tego i... Czekajcie. O, Cherry. Dobra. Te imię po prostu jest kozackie. <laughs> Kup konia. O, nie ściągnęłam sprzętu. Świetnie, więc musimy jechać do stajni. Dobra, a więc jedziemy do stajni. Dobra, jesteśmy w stajni i gdzie ten koń jest? Pewnie go tu nie ma. Poziom. No oczywiście, że go tu nie ma, bo tu jest po prostu tyle koni. O Jezus, nie ten. O ja, a tu jest ten stary koń, jeszcze na pierwszym poziomie. Nie wiem, odkąd oni w ogóle zupdate'owali te konie. One są okropne po prostu, nie podoba mi się. Jak były kanciaste, to one były takie cudowne. A teraz to ja nie wiem, co to jest w ogóle. Dobra, idziemy po naszą piękność. Czekajcie, gdzie ja? Co? A tam, Boże Święty, dobra, <laughs> nieważne. O, tutaj jest. Proszę bardzo, dobra. No i świetnie, jak zawsze mam po prostu bardzo dużo miejsca w inwentarzu. No musicie mi to przyznać.
Dobra. Jeszcze jest jakiś nowy wyścig ogólnie, jakieś rekwizyty w stajni Jorvik na tym wybiegu. I coś jeszcze było chyba? Nie wiem. A, i nowy sprzęt jakiś chyba. Dobra, to sobie zobaczymy to. Wchodzimy. O, jest nowy sprzęt. Ej, ładne to. Ej, ale ten zielony w ogóle, jak do tego konia pasuje. Matko jedyna. Czy ty to widzisz? Dobra. A więc tak, ubieramy naszego konika. Tutaj pyk, podkowy. Dobra, to. Nie wiem, czy w tym szarym. No nie mam tu za bardzo nic innego, ale ten niebieski może będzie pasował. No dobra, no powiedzmy, no kurczę, muszę jakiś nowy sprzęt sobie tutaj załatwić. No świetnie. Jeszcze musimy zadbać o konia, bo oczywiście nie może biegać. Jejku, jaki on jest cudowny. Dobra. Jeszcze szczotkowanie. Podnieść poziom konia. Zdążę, kurde, nie zdążę. Chciałam skoczyć do podwózki szybko, zanim ta animacja się włączy, ale no niestety. Dobra, ujeżdżalnia. A więc sprawdzimy sobie ten nowy wyścig, pojedziemy do stajni Jorvik zobaczyć te rzeczy tam na tym wybiegu i będziemy już kończyć, bo w sumie nie ma żadnej już takiej rzeczy, którą byśmy mogli sprawdzić. No, tu jest ta aktualizacja, dobra. O Boże, co jest? Jak on śmiesznie biega. Znaczy ta głowa spoko, ale te nogi jakoś tak, nie wiem, śmiesznie. Ale no nie będę mówić dużo na temat animacji, bo ja się nie znam na tych koniach i nie wiem, jak one się w realu poruszają. Nie mam pojęcia. Dobra, tak to wygląda właśnie, no spoko. Okej, a więc zobaczmy ten wyścig. Dobra, nie chcę z tobą rozmawiać, dawaj mi ten wyścig tu. O, dobra, 500 PD, on zawsze tyle daje. Ukończ tor jak najszybciej. 4 rodzaje błędów. Przewrócenie, przekroczenie czasu. Kopyto w wodzie. <laughs> No spoko. O kurde, co jest? Ale fajne, ale fajne przeszkody. Takie motyle, ej. Fajne to jest. Aha, bo tu mamy trasę. Dobra. Ej, fajne te przeszkody. O nie, no i już mamy. Ej, ten wyścig jest realistyczny strasznie. Mamy już 4 punkty karne. <laughs> Dobra. Tak.
O ja ci jeszcze jakieś murki w ogóle, co jest? Ej, mega ten wyścig, on jest na stałe w ogóle, czy na jakiś czas? Bo nawet nie zdążyłam przeczytać. Ale fajne te motyle! Ej, jeszcze tu na... Nie! Nie, no to jest po prostu... To jest coś cudownego. Jeszcze taki krótki ten wyścig. Nawet mamy tutaj... Ej, nowa gra? A, że od nowa? Przekroczenie czasu, nie poszło... No dobra, no, zdarza się każdemu, no kurde. Ej, nie, mega mi się podoba ten wyścig. Chyba najlepszy jakikolwiek był w SSO. Dobra, zobaczymy jeszcze raz. Dobra, czekajcie, tu jest w ogóle jakaś tabliczka. Aha, okej, to nam mówi za co, ile tych punktów, tych błędnych, <laughs> nie wiem jak to nazwać. Za każdym razem to daje 500 PD, no nie wytrzymam. Dobra, nie, ten wyścig jest po prostu cudowny. Dobra, pojedziemy jeszcze sprawdzić do stajni Jorvik i to będzie tyle. Dobra, jedziemy na ten piękny wybieg. I gdzie tutaj mamy teraz te do zmiany toru? Tam coś jest. O. Czy to to? Nie, to są beczki. Jezus Maria, o tutaj, dobra. Co my tu mamy? Kurczę, nie ma tej specjalnej animacji odblokowanej, bo on tak fajnie by przeskakiwał przez to. Kurczę, no dobra. Nie pokażę wam tego <laughs> niestety, no. Okej, tutaj mamy jakieś takie te... No spoko. Dobra, zobaczmy tutaj kolejne. Wow, ej, to jest fajne. Ej, tu jak taki cross w sumie. Abym chciała w ogóle kiedyś taki wyścig crossowy, że wiecie, przez las się biegnie, przez łąkę czy coś. Ej, fajne to by było. Skoro potrafią zrobić takie fajne przeszkody, to myślę, że wyścig też by mogli zrobić fajne. Te przeszkody przez wodę też właśnie. Przez jakąś... Jest wyścig w Valedale przez wodospad się tam skacze, to też by było genialne. No. SSO, róbcie, róbcie wyścig crossowy. <laughs> Nie ma co. Czemu tu ktoś jest w ziemi? No okej, no. Dobra, nie wnikam. Czekajcie, a dla postaci jest coś nowego? A, jest, jakieś te... Ale to takie kurcze jesienne te ubrania. Nie wiem. Ale ten czaprak jest ładny. Może sobie kupię taki zielony sprzęt jakiś, nie wiem. No zobaczymy. Dobra, a więc to by było chyba na tyle w tym odcinku. Jeszcze szybkie zatrzymanie i skok. A resztę animacji nie mogę niestety pokazać, no bo mam trzeci poziom dopiero.
I no, także jeżeli odcineczek Wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Do następnego odcinka i cześć!